Czy tam coś jest?
Ja już tego nie otworzę.
Nie da rady tego otworzyć?
Ja nie wyszłam. Już wszystko.
Czekaj, zajrzymy.
Fajne to jest.
Halo?
Oni tu zaczyna budować.
Jest tu kto? Tak. Robimy ten? Urbex? Urbex, kurwa. Tam palili ludzi. Chyba. A może nie.
No pociągnięte.
Takie kable.
Co to jest to gówno czarne? Na ścianie jest jakiś kabel.
Wi-Fi.
Ja,
<laughs> Taka kudeczka. Kurwa.
Ty fajne to jest.
Burg Wachter. Brzmi jak Adolf Hitler prawie. Tutaj?
To co, jakąś starą kłódkę.
Kurwa, dawaj ten wytrych.
Taka puszka jeszcze kurwa po tym leży.
No, z tej puszki pił, kurwa. Ten, co w Berlinie powiesił tą rosyjską flagę na Reichstagu. No zobacz. Pisze SSSR.
Czyli to jest jedyna pozostałość po tym gównie, tak?
No nie wiem, tam coś jeszcze jest na wprost.
Tam, no.
Co to jest? Sracz.
Poważnie. <laughs> Aż tak daleko musieli lecieć?
No wiesz. Tam mieli jeziorko.
Tam się umyli, zapalili się wysrać.
Rano na ryby. Po południu na grzyby. <laughs> Wieczorem na sracz.
A patrz, jak te niby okna zabetonowali, kurwa, tymi cegłami.
No. Są cegły z tej, ze zbombardowanej Warszawy.
Stój!
Co? A? Zobaczymy, co to jest. Kurwa, ja bym tu normalnie auto parkował, wiesz? Przynajmniej nam nie porysują znowu. O.
Tam masz coś na napisane jeszcze.
Dla przypomnienia ludziom.
Bo tu większość, kurwa, zrujnowana już. Taki piec.
Nie. To z daleka to tak wyglądało.
Ta, a tutaj patrz. Widzisz te kurwa poprzeczne?
No.
Tu <laughs> to był bunkier, kurwa, jednoosobowy, patrz. Z tu strzelali, z tej.
To czekaj, bo tu jest szafka.
Patrz, jeszcze, kurwa, jeszcze się dymi.
Zdymlaj mi się. Ej, nie otworzę tego.
Ta, pociągnij.
Chciałabym. Jakby chyba nie
Ty, no kurwa, tu musieli strzelać z tego, no ja pierdolę. O, tu jest drugie, patrz. Drugie drzwi. Wybieram bramkę numer 2.
No,
Co ty nie otworzysz tego za chuja? Po co te wloty by tu były? Do strzelania na pewno.